Kiedyś na jednym z moich kont na YouTubie algorytm wpadł w taką bańkę podsyłania mi treści, no psychologicznych to mało powiedziane, bo to cały czas robi, tym się interesuje, ale takich stricte bardziej z rozwojem osobistym, tam stawanie się lepszą wersją siebie i tak dalej. To oczywiście też te treści bazują na psychologii, ale czasami są też z nią sprzeczne, o czym może w innym filmie. Tak czy inaczej było tam właśnie dużo takich filmów, trochę jak ten, co teraz nagrywam, czyli jakieś rzeczy, jakieś nawyki, które zmieniły moje życie. No ja klikałem te filmy i zazwyczaj okazywało się, że to są takie rzeczy kompletnie, może nie nieimponujące, bo jakby wdrożenie ich do swojego życia jest imponujące, jest jak najbardziej często okej, ale to były takie proste rzeczy, takie, może nie chcę powiedzieć oczywiste, ale trochę chcę powiedzieć oczywiste. No ale wiadomo, że co dla kogo jest oczywiste, to kto w jakiej bańce siedzi tak naprawdę. No ale to były takie rzeczy raczej niezaskakujące dla kogoś, kto się tym interesuje, czyli na przykład jakieś branie zimnych pryszniców, albo wstawanie o równej porze, albo dieta, albo wysiłek fizyczny i tak dalej. Nie, to jakby w większości to się obraca wokół tego samego i te rzeczy oczywiście są wartościowe, ale ja chciałbym w tym filmie powiedzieć o jednej takiej, która jest bardziej nietypowa, bardziej dziwna, a mega pozytywnie wpłynęła, uważam, na moje życie i może wpłynie też na wasze. Natomiast to, o czym chcę wam powiedzieć, nie ukrywam, ma też wyraźne minusy, które widzę i chciałbym o nich opowiedzieć w drugiej części filmu. No więc o co chodzi? Otóż rzeczą, która uważam, że bardzo, bardzo mocno wpłynęła na moje życie, która jest dosyć dziwaczna, dosyć nietypowa, to jest to, że od dosyć młodych lat, to znaczy miałem wtedy jakieś trzynaście czternaście lat, kiedy zacząłem to robić i robię to do teraz, jeszcze z większym natężeniem, jeszcze większą intensywnością, a mowa o czy to słuchaniu, czy oglądaniu filmów, audiobooków, podcastów, przyspieszeniu. I na początku zaczynałem od przyspieszenia typu jeden dwadzieścia pięć, jeden i pół. Po jakimś tam czasie doszedłem do przyspieszenia dwa zero, które w tym momencie, jeżeli nie mamy premium, to jest chyba maks na YouTubie. Natomiast po pierwsze można kupić premium, a po drugie istnieją też różnego rodzaju wtyczki do przeglądarek, które pozwalają przyspieszać nawet dziesięciokrotnie filmy. Więc to nie jest żaden problem. No i z czasem zacząłem też przyspieszać do dwa i pół, trzy, trzy i pół. I w tym momencie jestem na takim etapie, gdzie w zależności od tego, jak kto szybko mówi, jaka jest prędkość bazowa tego nagrania, no to po polsku jestem w stanie słuchać mniej więcej trzy i pół. Jeżeli ktoś szybciej mówi, no to raczej trzy, a po angielsku, no to jeżeli ktoś mówi szybko, no to raczej dwa i pół, a jeżeli wolniej, no to trzy. Przy czym czasami po angielsku trafia się taki akcent, że nawet na dwa i pół jest mi jednak trochę trudno. Natomiast no, są to bardzo wysokie wartości przyspieszenia. Dla większości ludzi wydaje się to żart, do tego stopnia, że jak ja coś w ten sposób próbowałem słuchać, pokazywać, że tak słucham, to sporo osób myślało, że to jest żart i, i pytało się, czy ja cokolwiek z tego rozumiem. I ja rozumiem to pytanie, ale, ale tak, no ja w zasadzie wszystko na tych prędkościach rozumiem i myślę, że działa to w ten sposób, że po prostu mózg się adaptuje i na początku, kiedy ktoś by mi przeskoczył od razu na trzy zero, no to ja pewnie też bym nic nie rozumiał, ale jako że od młodych lat powoli się przyzwyczajałem, powoli ten mózg się adaptował do wyższych prędkości, to w tym momencie, jeżeli ktoś mi puści język polski na trzy zero albo trzy i pół, to nie jest to żaden problem. Ja autentycznie rozumiem. Oczywiście jakieś tam pojedyncze słowa mogą się zgubić, natomiast rozumienie to nie jest przyswajanie treści na takim głębszym poziomie, o czym powiem zaraz. Natomiast jeżeli chodzi o zrozumienie, o czym jest mowa zdanie po zdaniu, to nie mam z tym żadnego problemu na tych wyższych prędkościach. I uważam, że w moim przypadku wpłynęło to bardzo pozytywnie na moje życie. Bo ja jestem przed trzydziestką, a już tak naprawdę mogę powiedzieć, że zapoznałem się z treścią kilkuset audiobooków, czy różnego rodzaju dłuższych treści edukacyjnych, dlatego że używam tego przyspieszenia i to coraz większego z czasem już od kilkunastu lat. No i uważam, że osoba, która jest w moim wieku, tym bardziej jeżeli ona zaczęła interesować się jakimiś poważniejszymi edukacyjnymi tematami później, taka osoba prawdopodobnie nie jest w stanie zapoznać się z nawet połową rzeczy, którą ja zapoznałem się do tej pory. I oczywiście to nie jest żaden wyścig na erudycję, kto tam więcej rzeczy zna. Absolutnie nie. Uważam, że jeżeli ktoś w późniejszym wieku, na mniejszych prędkościach zaczyna interesować się różnymi tematami, to super i jakby ja kibicuję takim ludziom, więc tutaj nie chodzi o to, żeby jakoś boostować sobie ego, natomiast no nie da się ukryć, że uważam, że dla mojego życia to było mega, mega pozytywne, że w młodym wieku zacząłem przyspieszać prędkości i bardzo, bardzo dużo rzeczy słuchać w tle. Niezależnie od tego, co robiłem, jeżeli tylko dało się w tle czegoś tam słuchać, coś puścić, to puszczałem w tle i jeszcze przyspieszałem prędkość, bardzo szybko dochodząc do dwa zero, ostatnie lata już ponad trzy. W wyniku tego czuję, że pomimo dosyć młodego jednak wieku, czuję się dosyć młody jeszcze, moja erudycja jest całkiem wysoka, przynajmniej z zakresów, które mnie interesowały. No właśnie, celowo używam tutaj tego sformułowania, że zapoznać się z treścią, a niekoniecznie ją przyswoić, bo, bo tu się pojawia bardzo zasadne pytanie, ok, ile ja tej treści przyswajam? I tutaj rzeczywiście ja się zgodzę, że słuchając na wyższych prędkościach, przyswojenie tej treści jest trudniejsze i mniejszy procent treści się przyswaja. W takim sensie, że nie byłbym w stanie po przeczytaniu, w tym wypadku przesłuchaniu jakiejś książki, w formie audiobooka na dużym przyspieszeniu w tle, na przykład wymienić wszystkich rozdziałów, co tam dokładnie było, to tutaj może coś umknąć. Natomiast generalnie wydaje mi się, że ten rachunek zysków i strat jest jednak na plus, czyli jednak więcej rzeczy przez to wiem, niż mnie ominęło. A po drugie, jeżeli ktoś czyta książki, słucha podcastów, słucha audiobooków, słucha jakichś innych treści edukacyjnych, to możecie łatwo zauważyć, że bardzo często jest tak, że dany blok albo dany rozdział jest o tym samym i tak naprawdę kluczowe z niego są dwa, trzy, cztery zdania i można byłoby to równie dobrze skrócić. Szczerze, ja uważam, że typowa książka rozwojowa, psychologiczna, załóżmy, że dla przykładu ma dziesięć rozdziałów i tak na dobrą sprawę te rozdziały mają na przykład po dwadzieścia trzydzieści stron, żeby wypełnić te łącznie powiedzmy trzysta stron, żeby była z tego jako tako książka. Ale tak na dobrą sprawę ten jeden rozdział to jest w kółko o tym samym. I bardzo często nawet jeżeli my wyłączymy się troszeczkę ze świadomego słuchania na kilka kartek, albo czegoś tam nie do końca wyłapiemy, to bardzo często te książki, te rozdziały są tak konstruowane, że one cały czas orbitują wokół tego samego. Najważniejsze zdania są powtarzane po kilka razy. W ogóle w książkach psychologicznych to jest tak, że jak się czyta ich dużo, w tym wypadku moim słucha, to nagle się okazuje, że ja w trzydziestu książkach słyszałem o dokładnie tym samym badaniu. Jest kilka takich popularnych badań, które po prostu słyszy się o nich w kółko, dosłownie interesując się psychologią. Co ciekawe, część z nich jest nie do odtworzenia w dzisiejszych czasach i są one kontrowersyjne, czy w ogóle można na nich bazować, ale to jest inny temat, dygresja. No ale tak czy inaczej, mam wrażenie, że jednak naprawdę nie ma potrzeby starać się mieć sto procent skupienia ani sto procent przyswajalności tego, co się słucha, żeby to miało sens. Ja myślę, że często dwadzieścia trzydzieści kartek to jest to samo w kółko, albo motto jest powtórzone kilka razy i te książki no, są pisane tak, że one są przeciągane, albo można nawet powiedzieć to pozytywnie ujmując, czyli są po prostu pisane przystępnie, żeby ktoś na pewno zrozumiał, jest powtarzane kilka razy to samo. Więc dopóki się nie czyta jakichś naprawdę ciężkich dzieł filozoficznych albo jakichś bardzo złożonych stricte dla specjalizacji naukowej książek, to szczerze mówiąc te takie popularne książki rozwojowe naprawdę moim zdaniem nie wymagają aż tak dużo skupienia. Więc ja stoję na tym, że rachunek zysków i strat jest jednak na plus, jest jednak pozytywny, więcej jest zysków ze słuchania na większej prędkości niż strat. Ale istnieją też wyraźne minusy tego typu rozwiązania, które mogą sprawić, że słuchanie na takich prędkościach i robienie tego co ja nie będzie dla Was, więc teraz o nich chwilę powiem. Po pierwsze, wcale nie jestem przekonany, że słuchanie na wyższych prędkościach nie ma jakiegoś długoterminowo negatywnego wpływu na nasz mózg. Jeżeli na przykład w ciągu dwóch godzin dziennie słuchamy treść, która normalnie byłaby powiedziana w na przykład ponad sześć godzin, no to co chwilę dostajemy jakieś informacje, jakieś bodźce i wątpię, żeby to miało neutralny albo pozytywny wpływ długoterminowo na jakąś tam naszą dopaminę, czy po prostu uważam, że łatwo można się przebodźcować, przeregulować tym. Ja nie mam z tym problemu, pomimo że robię to kilkanaście lat, nie czuję, żeby to miało negatywny wpływ na moje życie, ale wydaje mi się, że dla sporej części ludzi może mieć. No i oczywiście z czasem może mieć też na moje, zobaczymy. Wydaje mi się, że jednak słuchanie trzy godziny czegoś, co normalnie jest przeznaczone na dziesięć godzin, no to może mieć jakiś negatywny skutek dla mózgu, że to jest za szybko, że, że ten natłok informacji, ta prędkość może obciążać mózg bardzo mocno. Więc tutaj ja wcale nie ręczę za to, czy to długoterminowo nie ma jakichś negatywnych skutków, nawet można powiedzieć zdrowotnych. Jestem tego świadomy, że może tak być, no i biorę na siebie to ryzyko i również wyraźnie podkreślam je w tego typu filmie. Kolejna sprawa jest taka, że minusem tego, jak mój mózg teraz funkcjonuje, gdy słucham tego na takich dużych prędkościach, jest to, że jeżeli te prędkości się zmniejszą, to ja się mega nudzę. Czyli na przykład jeżeli poszedłbym na film do kina, to nie jestem w stanie wytrzymać. Dla mnie to jest po prostu za wolno, jest to nudne. Bawię się tragicznie, niezależnie od jakości filmu, ja się będę bawił absolutnie tragicznie. Ja po prostu nie chcę słuchać już na jeden zero, na jeden i pół, nawet dwa zero prędkość to jest dla mnie trochę za mało, ale to jeszcze by przeszło, więc ogólnie kiedy ktoś pokaże mi jakąś treść i oglądam na przykład z kimś, albo musiałbym w jakimś innym kontekście coś zobaczyć, to ja się męczę. To jest dla mnie tak, jakby to było spowolnione. Już jestem tak przyzwyczajony do większych prędkości, że naprawdę jest mi ciężko słuchać czegoś na normalnej prędkości, co jest jednak minusem, bo w pewnych kontekstach fajnie by było posłuchać czegoś na normalnej prędkości. Na przykład oglądam sobie film z dziewczyną, ja się czasami nudzę po prostu, bo jest za wolno. A jak się nudzę, to co zaczynam robić? No, przytulać się, miziać, no już tam nie wchodźmy w to, ale chodzi o to, że tam szukam jakiegoś zajęcia innego dodatkowego niż tylko oglądanie tego filmu. Więc ogólnie ja się dosyć szybko nudzę. No i to jeszcze jest pół biedy, bo ja w swoim życiu na przykład nie mam ochoty chodzić do kina, nie ciekawi mnie to w ogóle. No gorzej jak oglądam z kimś i on nie jest przyzwyczajony. Co ciekawe, nie tyczy się to muzyki. Jak puszczę muzykę, no to oczywiście nie przyspieszam jej i ta muzyka jest na zwyczajnej prędkości i, i to jest spoko dla mnie. Chociaż muzyki też bardzo mało słucham w swoim życiu, no ale to już to jest znowu kolejna dygresja. A, no i w sumie prawie bym zapomniał, że chyba największym minusem słuchania czegoś szybko byłoby to, jeżeli ktoś całkowicie zrezygnowałby z czytania książek, bo czytanie jako czynność ma szereg zalet i pozytywnie wpływa na mózg. Czytanie no ma więcej funkcji niż tylko zapoznanie się z treścią.
Ja niestety z moich preferencji, których nie wybierałem, w pewnym etapie życia uświadomiłem sobie, że czynność czytania, szczerze mówiąc, dosyć mnie nudzi. Czytanie książki klasycznej wyjątkowo mnie odrzucało, to znaczy po kilku minutach mi się po prostu odechciewało, było to dla mnie mega, mega nudne i gdyby nie to, że zamieniłem to na słuchanie audiobooków w tle, to nawet nie chodzi tylko o to, że one są na przyspieszeniu i to szybciej idzie i mogę to robić jednocześnie z czymś innym, ale samo jeszcze to, że to czytanie po prostu było czynnością, która nigdy mnie w życiu nie pociągała. Wydaje mi się, że współcześnie wśród intelektualistów jest trochę za duży fetysz czytania, to znaczy jakaś mądrość, inteligencja, erudycja kojarzy się z tym, że ktoś koniecznie musi mega dużo czytać i to jest jakiś inny temat, to jest kolejna dygresja. Także nie wchodźmy w dygresję, jeszcze wiele tematów na tym kanale można poruszyć, natomiast jeżeli interesuje Cię, jak zwiększyć swoje poczucie szczęścia, nawet pomimo ciężkich, trudnych, niesympatycznych interakcji z innymi ludźmi, to kliknij w film, który gdzieś teraz tutaj wyświetla Ci się na ekranie.